Siemano, z tej strony Mruczek P C. Dzisiaj w tym poradniku pokażę, jak dodać sobie darmowe subskrypcje na YouTube. Zapraszam do oglądania. Wchodzimy na główną stronę YouTube'a, następnie tutaj wpisujemy swoją nazwę, w moim przypadku to będzie mój kanał. Tu czekamy, się załaduje, klikamy profil i tutaj na sobie wybieramy liczbę subskrybentów, prawym przyciskiem myszy, zbadaj. No i jak tutaj wybieram ten nagłówek, dwa razy klikamy i ja sobie tu na przykład dam jeden K subskrybentów. O, pyk. I macie tysiąc subskrybentów. Jeśli się Wam się spodobał ten poradnik, to nie zapomnij zostawić suba, lajka, żeby wpadać po więcej nowych materiałów, które kiedyś na tym kanale wrzucę. Ja się z Wami żegnam. Eluwa!